Świat małej księżniczki. Świat małej księżniczki. Świat księżniczki, świat księżniczki.
Udział biorą Beata Wyrąbkiewicz, Anna Apostolakis, Wojciech Machnicki, Izabela Dąbrowska, Andrzej Ferenc, Modest Ruciński, Stefan Knothe, Ryszard Olesiński, Jarosław Domin, Cezary Kwieciński.
Chcę mieć huśtawkę.
Jaki piękny dzień. Ciekawe, co robi księżniczka.
Witaj. Zauważyłam tu coś ciekawego.
To niezwykłe. A wiesz, co to jest?
<clears throat> Ale musi być fajne, bo jest takie duże.
Ach, już jest!
Czy to coś dla mnie?
Poczekaj, to zobaczysz.
Tada! O,
Co to jest?
To jest huśtawka.
Ale gdzie się siada?
Musimy ją złożyć, kochanie.
Ma dużo części. <laughs> Długo to potrwa?
Nie więcej niż kilka minut.
Czy ktoś ma śrubokręt?
Podajcie mi tamtą część.
Ja nie wiem, nie znam się na tych sprawach.
Admirale, jaka część?
No nie wiem. Widziałaś śrubokręt, Karusiu?
Nie, używała tylko młotka.
Kiedy oni to wreszcie skończą?
Wkrótce, kochanie.
Może brakuje nam części?
Odpływam, papi pa!
A ta część do czego?
Odwróćmy właściwą stroną.
Komuś herbatki?
Mogę pomóc?
Brzdącu, to trzeba umieć. Najlepiej zostaw to dorosłym.
Według mnie ta ładna część pasuje tam, do tej Auć!
Nie, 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 nie.
O, przepraszam.
Tato! Tato!
Nie teraz, brzdącu.
Ale trzymasz to do góry nogami.
Och tak, głuptasek. <laughs>
Tak, tatuś głuptasek.
Ach, wspaniale.
Magnifika!
Spójrzcie na to.
To tutaj nie pasuje.
Oczywiście, że tak.
Przykręciłeś złą część.
Połóż to na miejscu.
Może to trzeba zacząć tu.
No uderz!
Ała!
Wybacz.
Ciągle montują tę huśtawkę? Musi być wyjątkowa, skoro to tyle trwa.
Tata mówi, że to będzie najfajniejsza huśtawka na całym wielkim świecie.
O nie.
Od nowa.
Huśtawka gotowa! Juhu! Tato!
Co?
A co tam?
Chcę iść się pohuśtać!
Och, brzdącu, jest za wcześnie.
Ale czekałam całą noc!
Więc możesz poczekać jeszcze chwilę. I nie próbuj huśtać się sama. Jest za duża i możesz sobie zrobić krzywdę.
Nowa zasada. Bez dorosłych nie ma huśtania.
Och, to nie fair. Miałam się bawić na tej huśtawce. Stój! Znasz zasady, Puszku. Bez dorosłych nie ma pudła. Jeśli ja mam głupie zasady, to ty także. Witaj! <laughs>
Hej, księżniczko, ta nowa huśtawka wygląda wspaniale.
Ale nie wolno mi się na niej huśtać. Mogę sobie zrobić krzywdę.
Jest trochę duża.
Ale chyba mogę na niej posiedzieć.
Wyglądasz jak dorosła. Ale nie będziesz się huśtać, prawda?
Nie. Może troszeczkę poruszam nogami.
Księżniczko.
Ja tylko trochę ruszam nogami. O nie! Pomocy! Huśtam się! Chcę stąd zejść!
Księżniczko, jesteś cała? Och, na szczęście.
Zabierzcie ją ode mnie! Zabierzcie tę huśtawkę!
Tu jesteś, kochanie. Idziesz pobujać się na huśtawce?
Ja chyba idę. <laughs>
Nie, nie mogę. Ja nie jadłam jeszcze śniadania.
O!
O, no dobrze, brzdącu. A po śniadaniu?
Aha.
Wszystko w porządku, księżniczko?
Ja jej nie lubię.
Czego? Tej nowej huśtawki?
Przez nią upadłam.
Och, to był tylko przypadek.
Księżniczko! Gdzie jesteś? Wszyscy chcieli zobaczyć, jak się huśtasz. No chodź, inni także chcą spróbować. Jak wyjdziesz, to będziesz pierwsza.
Ja nie mogę iść się bawić, dopóki tu nie posprzątam.
O, no dobrze. Potrzebujesz pomocy?
Nie, muszę to zrobić sama.
Jak sobie życzysz. Jakby co, to będę przy huśtawce.
Naprawdę chcesz posprzątać w swoim pokoju?
Nie, idę pobawić się na dwór.
Na huśtawce?
Nie, nie na niej.
Brzdącu! Huśtawka czeka!
Księżniczko! Ciekawe, gdzie ona się chowa?
Och, lubię huśtawki. Miałem kiedyś taką w domu. O, wybacz.
A, księżniczka, nareszcie.
Poczekaj, aż zobaczysz swoją nową huśtawkę.
Widziałam ją i ja zaczekam na mamę i tatę.
Tutaj jesteś, brzdącu.
O.
Czy nie jest piękna?
Wspaniała.
Magnifique! Pierwsza klasa!
No to wskakuj, brzdącu.
Nie.
Nie podoba ci się, kochanie?
Nie ma się czego obawiać.
Tak, to fajna zabawa.
Nie boję się. Byłam zajęta i już.
Szybciej, kochanie, wszyscy czekają.
O. Nie mogę się przecież huśtać w takim stroju. Muszę się przebrać.
Brzdącu!
Zachowuje się bardzo dziwnie.
Dużo emocji, he?
Co się stało, brzdącu? Nie musisz się przecież huśtać, jeśli nie chcesz.
Już się huśtałam. Mówiłeś mi, że nie wolno, ale ja poszłam.
Och, brzdącu. I stało się coś niedobrego.
Upadłam.
Ojej. I teraz się boisz. Tak, że nie chcesz spróbować.
Chyba nie.
To może na początek będziesz wszystkich popychać, dopóki ci nie przejdzie.
Mogę spróbować.
O, uwaga! Nie za mocno, generale! Generale!
Krzycz, jeśli mam pchać mocniej.
Generale! Generale!
O!
Niech mnie huśta ktoś inny! O!
Może ty będziesz pchać?
Ojej!
Dobrze.
O, dużo lepiej. O! Tak. Świetnie, księżniczko.
Księżniczko!
Wyżej, wyżej, kochanie!
Ależ to zabawa!
Nareszcie, teraz ja.
Nie, ja teraz chcę!
<laughs> Myślałem, że nie poprosisz.
Moja kolejka przepadła.
O?
Mamo! Spójrz na mnie! Huśtam się tak wysoko!
Czy mogę się pohuśtać?
Ty już się przecież huśtałaś.
Proszę, księżniczko, mogę teraz ja?
Następnym razem rozhuśtam się tak wysoko!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini Mini Start International Polska. Obsada Dorota Kawęcka. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Jakub Osiński. Dźwięki montaż Jerzy Wierciński. Kierownictwo produkcji Anna Kuszewska.